Witajcie moi mili, po tak długiej nieobecności letniej. Yy, odczytam Wam dzisiaj horoskop, jak zwykle na dwanaście znaków zodiaku na miesiąc październik, więc zaczynamy nasz horoskop Baran. Jeśli chodzi o barana i początek miesiąca października, na pewno będziesz poświęcony yy, sprawom rodzinnym. Yy, nawet być może czeka Was jakieś spotkanie rodzinne w miłej gronie, miłym gronie rodzinnym, ale też dużo uczuć, dużo miłości, dużo ciepła w tym czasie właśnie przed Tobą. I też jakiś nowy początek, być, no, być może nowa praca, nowa miłość, coś nowego w Twoim życiu się wydarzy. Będziesz to w pewnym momencie tak analizował, czy to wszystko jest dobre, czy pójdzie w dobrym kierunku, więc jak najbardziej tak. W, w pierwszej połowie też miesiąca będziesz musiał zaopiekować się jakąś starszą osobą, ewentualnie będziesz musiał zasięgnąć rady jej. W drugiej połowie miesiąca właśnie też możesz stracić głowę dla uczuć, dla miłości i na pewno wiele z Was doczeka się właśnie jakichś wyznań miłosnych. Też pracy Wam nie zabraknie w miesiącu październiku, będziecie bardzo zajęci. No i karty też mówią pod koniec miesiąca, żebyś przeanalizował wszystko i żebyś zakończył coś dla własnego dobra. Co ci szkodzi? Zły, zła znajomość, zły związek, jakieś uzależnienie, ewentualnie jeśli na czymś ci bardzo zależy, to musisz po prostu poczekać. W dalszej perspektywie może to wszystko się ułożyć. A kartą miesiąca jest czwórka pentakli, więc na pewno jakieś pieniądze, które będziesz chciał zaoszczędzić, na pewno zaoszczędzić, ale też to jest karta takiego, takiej chciwości. Pamiętaj, jeśli musisz na coś wydać, to po prostu wydaj, bo, kart, bo pieniądze, przepraszam, to nie jest cel, a tylko środek. No nieraz trzeba je wydać. Byk.
Jeśli chodzi o byka i początek miesiąca października, na pewno przed Wami są jakieś wyjazdy, jakieś też podróże, ale takie romantyczne we dwoje. Na pewno jakieś sprawy mogą raz na zawsze się zakończyć. Coś, co być może masz nadzieję, że może to wróci, ale to nie wróci. Jest koniec, ale też przed Tobą jest jakaś wygrana finansowa. Warto właśnie postawić na jakieś gry liczbowe i Twoimi y, sprawami zaopiekowały się siły wyższe. Druga połowa y, to samotne byki mogą właśnie spotkać kogoś do stałego, do stałego związku. Będzie to coś wyjątkowego. Być może mogą być małe problemy, które będą Was przerastać, ale szybko się z tymi problemami uporacie. No i też w starych związkach będzie harmonia, będzie miłość. Karty też mówią, że masz się zastanowić, czego chcesz, dążyć do tego, a to wszystko osiągniesz. Twoimi sprawami zaopiekowały się też siły wyższe i na ten miesiąc będzie miał wpływ jakaś właśnie osoba z pozycją, z klasą, która będzie Ci pomagać w jakichś sprawach. A kartą miesiąca jest cesarz, więc na pewno będzie miał wpływ jakiś mężczyzna duży w tym miesiącu, jak być może mąż, być może przełożony, być może brat. Także na pewno jakiś mężczyzna będzie miał duży wpływ na ten miesiąc dla Ciebie. Bliźnięta. Wróżysz, pomagasz mi? No widzisz. Jeśli chodzi o bliźnięta, to na pewno na początku miesiąca czegoś się dowiesz. Ale karty też mówią, żebyś trzymał jakąś tajemnicę, żebyś nie opowiadał o sobie, bo być może możesz czemuś zaszkodzić. Na pewno będziesz podejmował jakieś decyzje, będziesz ważył w sprawach finansowych, ale też w sprawach spotkań. Na pewno jakieś zobowiązania będziesz musiał też uregulować. Jakieś sprawy prawne pozałatwiasz bardzo dobrze. Druga połowa miesiąca pod względem pieniędzy, finansów, przychód dużych pieniędzy z niewiadomego źródła. Warto właśnie teraz postawić w jakieś gry liczbowe. Spadek, wygrana przed tobą, ale też będziesz miał jakiegoś hojnego sponsora, który będzie mógł tobie właśnie pomóc w jakiejś kwestii finansowej. Naprawdę bardzo dobry czas, jeśli chodzi o finanse. A kartą miesiąca jest dziesiątka buław. Na pewno pracy ci nie zabraknie.
Ale karty mówią, że to, co poświęcisz, to po prostu z tego później wyciągniesz duże profity. Także warto poświęcić się tej pracy w tym miesiącu właśnie, w październiku. Rak. Jeśli chodzi o raka i początek miesiąca, to na pewno jeśli jesteś samotny, to w końcu spotkasz osobę do stałej relacji, do stałego, prawdziwego takiego związku opartego na prawdziwych uczuciach, ale też w starych związkach będzie miłość, będzie szczęście, będzie się Wam układać. No i karty mówią, że co stoi w miejscu, to się cofa. Karty nakazują działać Wam w jakichś kwestiach. Mogą być jakieś małe problemy, które będą Cię przerastać w pierwszym, w pierwszej połowie miesiąca, ale Ty z tymi problemami szybko się uporasz. No i też widzę przy Tobie osobę, która może Tobą w jakiś sposób manipulować. Uważaj, ale też wiele z Was uda się właśnie do lekarzy na jakieś kontrole i na pewno będziecie mieli do czynienia z fachowcami, także problemy ze zdrowiem na pewno pokonasz. W drugiej połowie miesiąca będziesz się zastanawiał nad spotkaniem, nad związkiem, więc się nie zastanawiaj, tylko po prostu działaj, bo wszystko się ułoży bardzo dobrze. No i koniec miesiąca czeka Ciebie jakieś spotkanie rodzinne, spełnienie marzeń. Wiele, wielu z Was narodzą się właśnie potomstwa w tym czasie, ale też jakieś spotkania rodzinne, jakieś weselne. No i wiele z Was może awansować na zasłużone stanowisko. A kartą miesiąca jest siódemka pucharów, więc karty mówią, że masz się zastanowić, czego chcesz, dążyć do tego, a na pewno to osiągniesz. Lew.
Jeśli chodzi o lwa i początek miesiąca, na pewno wiele z Was na początku miesiąca może zmienić pracę, może awansować w pracę, yy, awansować w pracy, jakieś pozytywne zmiany, ale też możecie mieć właśnie spotkania urzędowe, jakieś wiadomości przed Wami. No i karty mówią też, że co stoi w miejscu, to się cofa. Karty nakazują Wam działać, w jakich sprawach urzędowych, finansowych yy, załatwiać wszystko. To na pewno pokonacie problemy. Druga połowa miesiąca przyniesie jakieś sympatyczne, mile chwile, jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, osobiste. Samotne właśnie lwy mogą teraz spotkać do, kogoś do stałego związku i w starych związkach będzie miłość, będzie ciepło, będzie szczęście, porozumienie. Koniec miesiąca też czekają Was jakieś przychody finansowe. Ktoś może Wam coś zasponsorować. No i też wiele z Was koniec miesiąca może udać się właśnie na jakieś spotkania, koncerty, yy, galerie, odwiedzić muzea. Yy, Także taki ożywiony czas przed Wami. A kartą miesiąca jest Król Pentakli, więc jakaś osoba będzie Wam pomagała w sprawach finansowych. Ktoś może po prostu Wam coś zasponsorować. Panna. Jeśli chodzi o pannę i początek miesiąca, to karty nakazują, żebyś nie opowiadała o swoich sprawach, bo mogą Ci po prostu je pokrzyżować, ale też możesz się właśnie czegoś dowiedzieć. Przed Wami też jest jakaś podróż, e, jakieś zmiany, jakieś sprawy zaczną się układać, w związkach też i będzie takie zacieśnienie więzi, stabilizacja, e, poukładanie wszelkich spraw e, właśnie pozytywnych. Druga połowa miesiąca, spotkanie z jakąś osobą urzędową, która też w pewnych sprawach może pomóc i waszymi sprawami zaopiekowały się siły wyższe, ale co niektórzy mogą wejść z Was w jakieś właśnie ukryte romanse. I koniec miesiąca, no czeka Was taka rywalizacja, czeka, czekają Was jakieś wiadomości, no i też będziesz musiał okazać się inteligencją, okazać się Jakąś bardzo ważną rozmową, po prostu pokierować tę rozmowę, żeby wszystko wyszło właśnie inteligentnie. A kartą miesiąca jest ósemka mieczy, więc będziesz walczył z uczuciami, ale też co niektórzy właśnie wyjadą w podróż e, dalszą. No i też karty mówią dla kobiet, które spodziewają się dzieci, są w ciąży, żeby bardzo uważały na siebie w tym okresie. Waga. Jeśli chodzi o wagę i początek miesiąca, to może stracić głowę dla uczuć, dla miłości, zakochać się. W tym czasie coś ważnego może się w Twoim życiu urodzić, zrodzić. Na pewno czekają Was awanse. Osoby, które e, s, pracują w show biznesie, są związane, mogą, może właśnie teraz Wasza gwiazda bardzo zaświecić wysoko. Pójdziecie w dobrym kierunku, dobrą kari- dobrą, do, dobra kariera przed Wami. No i też wiele z Was też może w tym czasie gdzieś wyjechać w odległe kraje, jeszcze na wypoczynek, na urlop. No i też w rodzinie też jakieś spełnienie marzeń, może czeka Was jakaś właśnie impreza większa rodzinna. Druga połowa miesiąca będziesz musiał jakby zaoszczędzić pieniądze, ale pamiętaj, że pieniądze tylko środek, a nie cel. Na pewno zaoszczędzisz, na pewno Tobie na wszystko wystarczy. No i też będziesz się zastanawiał nad spotkaniem, czy iść na to spotkanie, czy kontynuować tą znajomość, więc jak najbardziej tak. No i koniec miesiąca, po takim burzliwym miesiącu będziesz walczył z uczuciami, co dalej, jak dalej, więc wszystko się u Was poukłada, ale też koniec miesiąca czeka Was też i wyjazd. Także no, cały miesiąc pod właśnie jakim, pod, pod znakiem właśnie podróży, zmian, ale tych zmian właśnie bardzo pozytywnych. A kartą y, miesiąca jest piątka pucharów, więc na pewno zakończysz jakieś niekorzystne znajomości, związki. No i też uważaj, żeby jakaś kobieta z twojej rodziny może mieć właśnie negatywny wpływ na twoje życie, na to, co będziesz robić. Uważaj, żeby ona tobie właśnie nie zakłóciła tego wszystkiego. Skorpion.
Jeśli chodzi o Skorpiona i początek miesiąca, to na pewno czekają Cię jakieś yy, wydatki finansowe, ale też jakby ktoś Ci pomoże w tych właśnie finansach. Yy, na pewno właśnie samotne skorpiony mogą spotkać właśnie kogoś do stałego związku, trwałego związku, ale też w starych związkach będzie panowała harmonia, szczęście i miłość. Będziesz też miał kontakt z jakąś, z jakimś mężczyzną, który będzie Ci dużo obiecywał, ale ten mężczyzna będzie kłamał. No i uważaj, żeby właśnie przez to nie było jakieś oszustwo, żeby ktoś Ciebie właśnie nie oszukał. Nie wierz w jakieś piękne słówka, wszystko sprawdzaj za i przeciw. I koniec miesiąca czeka Ciebie jakieś spotkanie właśnie rodzinne, typu wesela, typu jakieś przyjęcia. No i też czeka Cię jakiś drobny prezent, sympatyczny prezent. Ktoś Ci zrobi właśnie jakiś sympatyczny prezent. I też koniec miesiąca właśnie może spotkać kogoś do związku, co będzie się po prostu rozwijać bardzo powoli i w perspektywie może być to coś bardzo dobrego. A kartą tygodnia, kartą, przepraszam, miesiąca jest czwórka pentakli, więc będziesz trochę przeżywał o finanse, ale nie martw się, dlatego że starczy Ci na wszystko i też zaoszczędzisz. I karty mówią, jeśli musisz wydać, to po prostu trzeba wydać, że y, pieniądze to nie cel, a tylko po prostu środek. Strzelec. Jeśli chodzi o strzelca i początek miesiąca, na pewno będzie żyć jakimś wyjazdem, jakimiś zmianami, jakimiś załatwieniami i Twoje sprawy, które stały w miejscu, one zaczną się wszystkie układać. Przed Tobą jest też nowy początek w pierwszej połowie. Musisz wszystko sprawdzić za i przeciw, żeby nie być po prostu oszukanym. Bądź bardzo ostrożny. Druga połowa miesiąca przyniesie Ci duże zadowolenie, spełnienie marzeń. Jakby szykuje Ci się też awans. I wiele z Was też będzie wyjeżdżać w tym czasie w jakieś, w jakieś ciepłe, oddalone kraje. Będzie się zastanawiał, czy będzie wszystko dobrze, czy wszystko Ci się poukłada, więc będzie wszystko dobrze.
Yy, wszystkie sprawy poukładają się pomyślnie i właśnie koniec miesiąca może spotkać kogoś do stałego związku. A kartą miesiąca jest ósemka mieczy, więc będziesz walczyć z uczuciami, ale przed wami też są podróże. Gdzieś pojedziecie w oddalone kraje. Koziorożec. Jeśli chodzi o koziorożca, to przed tobą jest, przed tobą są jakieś sprawy urzędowe, prawne, które załatwisz. No i też widzę jakby pozytywne zmiany, jeśli chodzi o pracę. Możesz też yy, awansować, czeka cię awans, kontakt z lekarzem, ale też nowy początek. Uważaj na ten nowy początek. Wszystko sprawdzaj, za i przeciw, wszystkie umowy, żeby po prostu nie być w coś wplątany, oszukany. Druga połowa miesiąca to też czeka cię jakby walka o swoje, nawet możesz się z kimś pokłócić, uważaj. No i też czeka cię jakaś podróż, czekają cię jakieś zmiany. I na pewno koniec miesiąca zakończysz jakąś znajomość, zakończysz jakąś relację. No i też uważaj na y, osobę z rodziny, która może też, jakaś kobieta może ci stwarzać właśnie problemy. A kartą miesiąca jest mag, więc na pewno będziesz musiał myśleć, okazać inteligencją, ale też w twoim otoczeniu może być mag, który może tobą manipulować, może ciebie chcieć w jakiś sposób oszukać, ale co niektórzy też mogą stracić dla, głowę dla miłości. Możecie się zakochać. Wodnik. Jeśli chodzi o wodnika i początek miesiąca, to na pewno będzie ważna dla ciebie rodzina. Jakaś inwestycja rodzinna, coś możesz kupić, zakupić. Przed tobą też jest dużo myślenia, ale też dużo pracy. To, co poświęcisz, to na pewno przyniesie to duże y, jakieś profity dla ciebie. Możesz mieć też jakieś małe problemy w pierwszej połowie miesiąca, które będą ciebie przerastać, ale szybko się z tymi problemami uporasz. Na pewno zakończą ci się jakieś problemy.
E, coś się zakończy. No ale też karty mówią, żebyś grał w jakieś gry liczbowe, bo czeka cię jakaś wygrana. Druga e, połowa miesiąca, powrót do przeszłości. Możesz spotkać kogoś, kogo dawno nie widziałeś i to będzie bardzo miłe, bardzo romantyczne, sympatyczne. I też koniec miesiąca czeka cię podróż. Podróż taka oddalona z osobą bliską twego serca. A kartą miesiąca jest e, dwójka pentakli, więc na pewno jakieś zobowiązania będziesz musiał uregulować i te zobowiązania tobie będą zwrócone i też będziesz e, w tym miesiącu tak się zastanawiał, ważył, więc wszystko będzie dobrze, wszystko będzie po twojej myśli, wszystko dobrze się poukłada. Ryby. Jeśli chodzi o rybę, to początek miesiąca czeka Ciebie jakieś spotkanie rodzinne. I też karty nakazują, żebyś nie był tak wylewny, żebyś nie pokazywał Twoich uczuć. Niech też o Twoje uczucia zawalczą. Karty też mówią, żebyś nie nadużywał czegoś, co Ci szkodzi, bo co za dużo, to po prostu niezdrowo. W pierwszej połowie miesiąca czeka Ciebie jakaś rozmowa. Wiele z Was może mieć właśnie jakieś zabiegi medyczne, które będą dobrze przeprowadzone, ewentualnie transakcje finansowe, ale z ludźmi będziecie mieli problem, mogą być kłótnie, nieporozumienia, a nawet rozstania. W drugiej połowie miesiąca wszystko Ci się poukłada pod szczęśliwą gwiazdą, czeka Cię miłość, szczęście, jakiś awans, właśnie osoby, które są w show biznesie, to czeka ich jakiś awans, yy, Twoja gwiazda zaświeci bardzo wysoko. No i też czekają Was jakieś problemy w drugiej połowie, ale nie przejmuj się, dlatego że te wszystkie problemy do dwóch miesięcy poukładasz. No i karty mówią, że masz się zastanowić, czego chcesz, dążyć do tego, a to na pewno osiągniesz. A kartą miesiąca jest dziesiątka buław, więc czeka Ciebie dużo pracy, dużo wytężonej pracy, ale to wszystko naprawdę się opłaci i przyniesie e, zasłużony po prostu cel, skutek, także będziesz zadowolony z tego, co po prostu zrobisz. Moi kochani, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu miesięcznego. Żegnam się z Wami serdecznie i oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek już za miesiąc w listopadzie. Dziękuję za uwagę. Razem z moim pupilkiem, który nie daje mi spokoju tutaj. No Ty też musisz tutaj, wszyscy muszą Ciebie tutaj oglądać, no jasne.